Zadanie trzydzieste trzecie. Dane są dwa zbiory, A i B. W A, w zbiorze A mamy mm, liczby, które są samymi setkami, czyli mamy setki. Plus dziesięć, plus dwanaście, to po prostu dostaniemy sto dwanaście, sto szesnaście, czterysta dwanaście, czterysta jedenaście i tak dalej. I więc warto od, na początku zacząć sobie po prostu od omegi. Omega nasza to po prostu będą dwa miejsca. Ze zbioru A mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem możliwości. Tutaj reguła mnożenia razy, rzecz jasna. I w B mamy raz, dwa, trzy, sześć, siedem możliwości, czyli nasza omega to będzie po prostu czterdzieści dziewięć, bo na pierwszym miejscu możemy wylosować jeden z siedmiu, na drugim mamy też mamy do wylosowania jeden z siedmiu, czyli siedem możliwości mamy, czyli łącznie mamy czterdzieści dziewięć różnych par. Można zauważyć, że to nie jest dużo, dlatego spróbujemy sobie wypisać te liczby, te pary, które są podzielne przez trzy. No i tutaj zagwozdka, jakie liczby są podzielne przez trzy? I to jest nasze zdarzenie A, czyli suma, suma jest podzielna przez trzy. I teraz tak, kiedy ona jest podzielna? Kiedy suma cyfr tej liczby daje nam liczbę podzielną przez trzy. Czyli weźmy sobie przykład na, <laughs> weźmy sobie przykład na przykład, czyli yy, liczba sto dziesięć. Czy ona będzie podzielna przez trzy? Hmm. Strzałeczkę zróbmy. jeden plus jeden jest dwa, dwa plus zero jest dalej dwa. I czy dwa jest podzielne przez trzy? Nie. A zatem sto dziesięć nie jest podzielne przez trzy. Inny przykład, weźmy blisko sto jedenaście. I wychodzi na to, że suma to jest trzy, bo jeden plus jeden plus jeden to jest trzy. I sto jedenaście podzielone na trzy to jest po prostu trzydzieści siedem. I wychodzi. E, dobra, to to jeżeli chodzi o przypomnienie zasad podzielności. A zatem e, można by było w skrócie zbiór A zapisać jako po prostu liczba setek, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No bo tu reszta zer, no to do sumy cyfr za dużo nam nie wniosą, w sumie nic, czyli tylko te pierwsze setki. I później będziemy dolosowywać do tego każdą, każdą z tych liczb, która da nam łącznie sumę podzieloną przez trzy. A zatem do jedynki, co musiałbym dodać, żeby dostać trójkę, szóstkę albo dziewiątkę? No to muszę dodać dwa. No to jeden plus jeden to będzie dwa, czyli muszę mieć jedenaście. Jaka następna będzie? Następna to będzie po prostu czternaście, bo jeden plus cztery to jest pięć, plus jeszcze jedynka z przodu to jest sześć i to będzie da, da nam liczbę podzielną przez trzy. Czy jeszcze coś mogę dodać? Tu mam jeden i cztery to jest pięć, tu będzie sześć, tu będzie siedem, siedem plus jeden to jest osiem, czyli szesnastka odpada. Czyli przechodzę do następnego. dwa plus co da mi trzy.
dwa plus jeden, rzecz jasna. No to mogę jasno wpisać sobie tutaj dychę, bo jeden plus zero to jest jeden. Następne to będzie jeden plus jeden i trzy, czyli trzynaście. Bo yy, następne będzie dwa plus jeden plus trzynaście, no bo dwa plus jeden jest trzy i trzy to jest sześć, czyli mam dwa i trzynaście. Yy, I następna to będzie właśnie szesnastka, bo dwa plus jeden jest trzy, plus sześć jest dziewięć, czyli tutaj będziemy mieć trzy liczby, które są podzielne przez trzy. Do trójki muszę dodać dwunastkę, po prostu trzysta dwanaście, bo tutaj mam trójkę plus trzy jest sześć. Następna w takim razie będzie piętnastka, bo jeden plus pięć jest sześć, plus trzy jest dziewięć, czyli jest podzielna przez trzy. Do czwórki zwróćcie uwagę, że to idzie analogicznie, to już się układa bardzo, bardzo regularnie. Jeżeli do czwórki dodam dwójkę, czyli jedenaście, czyli będę miał jedenaście, to łącznie będę miał sumę cyfr szóstkę i będzie podzielne przez trzy. Czternastka łącznie daje nam pięć, pięć plus cztery jest dziewięć, czyli czternastkę też można dopisać. Analogicznie piątka plus jeden to jest sześć, czyli jest podzielne, plus cztery to jest dziewięć, też jest podzielne i plus siedem też jest podzielne, bo daje nam e, nie siedemnaście, tylko sześć. O, zakręciłem się. Dobra, e, następne to będzie sześć plus trzy to będzie dziewięć, czyli muszę dwunastkę tutaj uzupełnić i piętnastkę, tak jak było wyżej. Oraz ostatnie to będzie siedem plus dwa to jest dziewięć, czyli jedenastkę muszę wpisać i czternastkę również, bo ich siedem plus pięć to jest dwanaście i też jest podzielne. I łącznie wychodzi, tu mam podwójne, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć razy dwa jest dziesięć, plus trzy, trzynaście, plus trzy, szesnaście, czyli zdarzeń dla naszego zbioru jest równe szesnaście, a zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest po prostu liczba zdarzeń A przez omegę, czyli czterdzieści dziewięć, liczba nieskracalna i piszemy odpowiedź i mamy komplecik.